Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać test, jaki zrobiłem na czempionie, na Epiku, który od dawna wydawał mi się, że ma naprawdę fajny potencjał jako poisoner na clan bossie. W końcu tą panią zrobiłem i ją udało mi się przetestować i powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony wynikiem, jaki udało mi się wykręcić. A o kim mowa? Przejdźmy tutaj. Zjadę tutaj na dół, żeby ją znaleźć. I oto ona. Urticata. Tutaj fantastyczny model. Takie Demon Spawn to są estetycznie moje klimaty. I właśnie ją postanowiłem przetestować. No spójrzmy na początek na jej staty. Tutaj od razu widać, że będą problemy, jeśli chodzi o klasyczny team, ponieważ ma bardzo niskie bazowe HP, więc ciężko będzie ją zbudować z wysokim HP. Defense jest też jakiś, no może nie jest najgorszy, ale nie jest jakiś super. Mamy za to wysoki atak, przeciętny speed i jest już 15 punktów accuracy wbudowane, co się przydaje, ponieważ ona głównie, jej obrażenia opierają się na poisonach. No więc zobaczmy, co ona nam oferuje. Na A1 tutaj atakuje jednego przeciwnika dwa razy i każde uderzenie ma po wyksiążkowaniu 50% szans na wydłużenie czasu trwania dwóch poisonów o jedną turę. Przyzwoite szanse na dwóch uderzeniach. Na A2 tutaj atakuje jednego przeciwnika trzy razy. Każde uderzenie ma 50% szans na umieszczenie dużego poison, znaczy dużego 20, 25% poison sensitivity na dwie tury, co dodatkowo pozwala zwiększyć obrażenia z jej poisonów. 3 tury cooldownu. A3 tutaj atakuje 4 razy losowo, ale na clan bossie mamy jednego przeciwnika, więc wszystkie 4 uderzenia idą w niego i każde uderzenie ma 50% szans na umieszczenie heksu na dwie tury. Po wyksiążkowaniu to są 3 tury cooldownu. No i na koniec jest pasyw. Za każdym razem, kiedy albo ona, albo jeden z naszych czempionów uderzy przeciwnika pod wpływem hex krytycznie, to mamy 25% szans na wrzucenie dużego poisona na jedną turę. I właśnie ten poison sprawia właśnie, dał mi tutaj nadzieję na to, że ona naprawdę bardzo fajne liczby może wykręcać na clan bossie, ponieważ mamy tutaj Poison Sensitivity, mamy Hex i potem ten pasyw. Do tego wydłuża czas trwania tych poisonów wszystkich, co dodatkowo tutaj sprzyja zadawaniu obrażeń. I na koniec jeszcze mamy aurę, zwiększa speed we wszystkich miejscach o 15%.
No i warto ją w pełni wyksiążkować, zwłaszcza ten pasyw i tutaj ten Poison Sensitivity, aczkolwiek A1, mimo że tutaj akurat jest 8 książek, to warto mieć jak największe szanse na to, żeby wydłużać czas trwania tych wszystkich poisonów. Także u niej w zasadzie na wszystkich skillach te poisony, książki są wartościowe. Masterki. Jak widzicie, nie mam jeszcze u niej pełnych masterek. Poszedłem tutaj w Giant Slayera po to, dlatego że ona ma... Tutaj mamy dwa uderzenia, ale tutaj są trzy, tu są cztery, więc mamy dużo szans na to, żeby aktywować Giant Slayera. Tutaj gdybym, tutaj Wam odsłonię, gdybym dokończył te masterki, to na koniec dałbym tutaj jeszcze Retribution i Deterrence. Te dwie masterki na koniec bym dał. Ok, wracam na moje miejsce. Więc to jest, takie są masterki. Teraz pokażę Wam, jakie ona ma staty u mnie ostatecznie. To jest Team Unkillable. O tym nie wspominałem, Unkillable. No więc tutaj o HP i o Defense nie musiałem dbać. Za to dałem jej przyzwoicie dużo ataku, 4200, 221 speedu pod team, który używam. Tyle musi mieć, 100% crit rate, 154 crit damage. Ona nie uderza mocno, to od razu trzeba powiedzieć. Ona nie ma fajnych mnożników, nie uderza mocno. Także nie, tutaj nie szedłem bardzo mocno w crit damage, 154 i 242, wystarczająco dużo accuracy, żeby mieć maksymalne korzyści z tego statu. Pokażę Wam na szybko, jak wyglądają jej rzeczy. Tutaj mamy atak, speed, HP to już jest nie tak ważne, crit rate, attack speed, accuracy. No tutaj jeszcze, jak widzicie, nie wrzuciłem wszędzie glifów, no ale tak naprawdę speed musi być 221 w tym teamie, więc nie trzeba. Accuracy też miałem wystarczające. Tutaj crit rate, speed, crit damage, troszkę HP. Rękawice, crit rate ze speedem, trochę ataku płaskiego i accuracy. Tutaj mamy klatę z atakiem, crit damage, speed. Z ważnych rzeczy tutaj mamy speed, dużo ataku, accuracy, trochę crit rate. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj mamy HP z atakiem, crit damage, accuracy i to jest ważne. I na koniec mamy banner, accuracy, speed i potem staty defensywne, które u niej nie są już takie ważne. Także tak wygląda moja Urticata. Teraz jeszcze szybko pokażę Wam, kogo mam w teamie. To jest team Unkillable, który bazuje tak naprawdę tylko na Helikacie. On zapewnia przez dwie tury, przez dwa ataki AoE block damage, a potem stun target chroni dzięki swojej tarczy.
To nie jest, tutaj nie będę prezentował konkretnie tego teamu, jeżeli ten team Was interesuje, to pod tym filmem będzie link do tego, jakie są potrzebne speedy i jak generalnie zbudować ten team. To będzie link do strony Deadwooda, więc wspomniałem, że Helicath, więc poszukajmy mojego Helicatha. On jest tutaj na górze, bo ostatnio udało mi się trafić pięciogwiazdkowy blessing dla niego. No więc od razu chciałem go też wykorzystać. To jest mój Helicath. Takie ma staty. Speed akurat tutaj ma mieć 240, temu 100% crit rate, dużo crit damage po to, żeby zadawał duże obrażenia, wystarczająco accuracy, żeby jego weaken wchodził i oczywiście dużo defense, bo na tym bazują jego obrażenia i jego tarcza. Takie ma masterki. Jest w pełni wyksiążkowany. Idziemy dalej. Kolejną legendą będzie Krilla. Tutaj, jak widzicie, <laughs> nawet nie podlewelowane jeszcze ma rzeczy, ale to nie o to tutaj chodziło. Staty 171 speedu, 100% crit rate, 267 crit damage. I tutaj, gdybym chciał to optymalizować, to bym mógł obniżać crit rate, ponieważ tutaj jeszcze będzie Farakin. Tutaj w początkowej koncepcji nie było ani Krylli, ani Farakina. Miałem już trzech czempionów zbudowanych, więc potem tego nie przerabiałem, więc gdyby ktoś chciał zoptymalizować, to jeszcze jest baza do tego, żeby to zrobić. Tutaj głównie w obrażenia szedłem, tak dużo ataku, 100% crit rate i dużo crit damage. Masterki <clears throat> ma takie, jest w pełni wyksiążkowana. Idziemy dalej. Martyr. Ona tutaj da nam aurę, da nam increase crit damage, da nam kontratak. Jest w lifesteal, nie musi w moim teamie nie musi być w lifesteal, ponieważ jest wystarczająco mocny team, żeby ją w pełni chronił shield Helicatha, ale już ona była tak zbudowana, więc jej nie przerabiałem. Ona ma 220 speedu. Gdybym nie używał tutaj lifesteal, to na pewno mógłbym dać jej dużo więcej crit damage, pewnie więcej defense'u. Accuracy wystarczające na ten poziom, tak, ona ma decrease defense. Decrease attack też ma, ale to jest już mniej potrzebne w teamie Unkillable. Tak wyglądają jej masterki, jest w pełni wyksiążkowana. I na koniec jeszcze Farakin. Gdzie on się kryje? Tutaj dwóch czempionów ally attack po to, żeby i jeden kontratak po to, żeby zmaksymalizować szansę wrzucania poisonów z pasywki Urticaty.
On ma 191 speed, no i też szedłem tutaj w maksymalnie dużo obrażeń, do tego odpowiednie accuracy, bo on mi da jeszcze HP burn, poisony, drugi champion z decrease defense. Aczkolwiek ataku ma strasznie mało. Tutaj powinienem dać mu mniej, zdecydowanie mniej crit damage, więcej ataku. On jest w pełni wyksiążkowany i takie ma masterki. Także ten team tak wygląda. To jest team, który rusza się w pełni auto od początku. O ile dobrze pamiętam, ten team nie jest akurat na Affinity. Wszystkie tutaj, gdybym chciał na Affinity mieć wszystkich, no to bym musiał dać kogoś, kto ma block debuffs na dwie tury. Ja testowałem to na Voidzie, więc nie miałem takiego problemu, poszedłem maksymalnie w obrażenia. Ok, team jest pokazany, a teraz przeskakujemy już do walki. Na liderze jest Martyr. Ona będzie też tutaj stun targetem. Od początku, jak wspominałem, jest pełne auto, nic nie trzeba ustawiać, to jest dobre. Niestety nie jest to team, który jest super łatwy w używaniu, bo gdybym chciał go używać na Nightmare, to tutaj trzeba zmieniać jednemu czempionowi troszkę speedy. No ale może być tak, że macie tylko Helicatha, jeśli chodzi o block damage. Czasami trzeba korzystać z tego, co się ma, nie ma się zbyt dużego wyboru, ale to wszystko, o czym mówię, no to już będzie, szczegóły będą w linku do tego pod tym filmem. No i tutaj widzimy, mamy już tych poisonów troszkę, mamy Poison Sensitivity, był przed chwilą jeszcze był Hex. Mamy tutaj dużo ally ataków, no w tym momencie te poisony nie wejdą, bo nie mamy hexu. Ale wszyscy tutaj zadają dużo obrażeń. Dosyć często będzie się pojawiał też Brimstone. Jest znowu Hex, więc mamy szansę na kolejne poisony. Teraz jej się udało wrzucić. Tutaj to, co zauważyłem, na początku 221 speedu miała Martyr, ale był problem ze względu na Krille, ponieważ Krille na swoim A1 wrzuca shielda. I problem był taki, że zastępowała shield na Martyr tym swoim małym. No przez co Martyr miała problem z dotrwaniem do 50 tury. O, teraz jak widzicie, co się stało. Na początku jeszcze tak się dzieje, potem Ona będzie zastępować już ten shield Farakinowi, który nie jest celem i wszystko będzie działać dobrze. Ale jak widzimy, w tym momencie jeszcze nawet Clan Boss nie potrafi przebić tego malutkiego shielda ze strony Krili, więc nie ma najmniejszego problemu. Ok, ja Was z tym zostawię do końca tej walki i wrócę, jak już będziemy mieć wyniki.
No i już mamy prawie koniec, 49. tura i mamy na liczniku 83 miliony. Już 84 miliony, także nie spodziewałem się, że ten team da radę wykręcić tutaj jeden klucz, a mimo wszystko udało się. I tutaj Wam odsłonię, żebyście widzieli Martyr. Martyr wyciągnęła 12 milionów, no i tak naprawdę jest tutaj, ma najmniejszy wynik. Gdybym zapewnił jej lepszy sprzęt, więcej critical damage, to na pewno przynajmniej na poziomie Krilli by tutaj zadziałała. Ale i tak to wystarczyło. 13 milionów ze strony Farakina, Krilla 15 milionów, Urticata tutaj najwięcej 23 miliony. Helicath drugi 21,5, mimo że miał 5 gwiazdek i Brimstone bardzo często był na Clanbossie, to i tak nie udało mu się wykręcić takiego wyniku jak Urticacie. Często pasek debuffów był w pełni wypełniony. Przez to czasami zauważyłem, że Hex nie wchodził, co oczywiście powodowało, że kolejne poisony też nie mogły wchodzić. No ale przy takim wyniku nie trzeba się tym przejmować. Prawie 85 milionów ten team wykręcił. Także myślę, że Urticata zdała tutaj test naprawdę dobrze i okazuje się dobrą alternatywą, jeżeli potrzebujecie jakiegoś DPS-a na Clan Bossa, a nie macie tych najlepszych meta czempionów. Wtedy Urticata zdecydowanie może tutaj takiego czempiona zastąpić. Ok, napiszcie mi w komentarzach, jak się Wam ten czempion podoba, czy spodziewaliście się, że taki wynik ona tutaj osiągnie, czy jednak używać jej i wiedzieliście, co ona już potrafi. Ok, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówił do Was Samael. Cześć!